Tutaj ukazuje niesamowity, niesamowity gigant. Zaraz go zważymy. Zobaczycie, bursztyny na plaży znajdują się w najmniej spodziewanym miejscu. Pamiętajcie, że nie wolno przekopywać, można tylko tak rękoma sobie grzebnąć tu i tam w piasku. Tutaj ukazuje niesamowity, niesamowity gigant. Zaraz go zważymy. Zobaczycie. To jest kolejny już na tej plaży, nie pokażę gdzie. Akurat po lekkich falach. Nie sztormie, bo teraz jest gorąco w lipcu, ale niesamowity, piękny. Zobaczymy, może ma jakieś komary wtopione. Zaraz Wam pokażę go na wadze. Powiem tylko tyle, że nie szukam nocą, tak jak kiedyś. W innych moich filmach można zobaczyć o bursztynie więcej filmów. No co chciałem powiedzieć? No to jest już naprawdę, widzicie, na dłoni to już jest wielki kawał, wielka bryła. Pozdrawiam oczywiście wszystkich poszukiwaczy. Niesamowita rzecz. Elo, elo, 3, 2, 1, 0, siema.
Zobaczymy, ile on waży. 125,9 grama. Że jest naprawdę, no, trudno go pokazać. Nie wiem, dlaczego to się... O, teraz jest fajnie właśnie widać. No, mam nadzieję, że następna jakaś taka kolekcja. Pozdrowienia serdeczności. Mówił do Was StarTV. Siema! No jaki jest patent na szukanie bursztyna? Jak już kiedyś mówiłem, tam gdzie się płucze, nadrzuca się brzegi pompami, tylko że to wiadomo, zależy jaka jest rura, bo jak jest rura średnicy powiedzmy takiej, to on już nie przejdzie, tak? W związku z tym trzeba w takich miejscach szukać. Najlepiej rano po sztormach przejść się plażą, nawet w Kołobrzegu kiedyś znalazłem 200-gramowy kawałek normalnie na plaży, ale to był listopad. Także to trzeba mieć fuksa. Pozdrowienia serdeczności, mówił do Was StarTV. Ile rybki dzisiaj mają temperatury? 30 stopni, niesamowicie gorąco. Elo, elo, 3, 2, 1, 0, siema!